Witam Państwa serdecznie. Gościem Nowego Ekranu jest pan profesor Zbigniew Wrzesiński, prezes Ligi Konsumentów Energii. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie prezesie, Liga Konsumentów Energii. No wszyscy jesteśmy konsumentami energii. Skąd pomysł na powołanie takiej ligi?
No pomysł jest bardzo prosty. Ceny energii rosną cały czas w sposób zastraszający. Społeczeństwo nie jest zadowolone i my uważamy, że no, trzeba by było doinformować społeczeństwo, dlaczego tak jest <clears throat> i zaproponować <clears throat> przepraszam, takie działania, które by umożliwiły kontrolę tych cen <clears throat> i zasadność ich podnoszenia. No wszyscy wiemy, że ceny energii dotyczącej nośników płynnych, takich jak są stosowane w pojazdach samochodowych, rodzą poważną frustrację konsumentów i odbiorcy, czyli ci, którzy użytkują tą formę energii, no chcą wiedzieć, dlaczego tak jest i czy tak musi być.
Ale panie prezesie, bo to jest tak. Z jednej strony producenci paliw płynnych mówią, no musimy podnosić ceny, bo jest tych paliw coraz mniej, to jest ograniczony zasób. Z drugiej strony, no to trochę jest nie tak, bo tak naprawdę oni chcą zarabiać coraz więcej naszym kosztem.
No tak, to jest taki zasadniczy problem, który cały czas nas wszystkich nurtuje, ale można powiedzieć w ten sposób. Żeby mieć stabilne ceny energii, wszystkich nośników energii, no to trzeba prowadzić odpowiednią politykę gospodarczą, czyli energetyczną w państwie, która moim zdaniem nie jest prowadzona, bo można powiedzieć tak, że od 22 lat, czyli od czasu, kiedy nastąpiła transformacja ustrojowa, wszystkie ekipy rządowe mówią o dywersyfikacji dostaw energii do Polski, nośników energii do Polski. Mówią i na tym się kończy. Nic się w tej kwestii nie zrobiło. No nie ma żadnego realnego posunięcia politycznego, które by wskazywało na to, że coś się zmieni w najbliższym czasie. W związku z tym my chcielibyśmy zaaktywizować społeczeństwo, żeby jednak no, naciskało na tych, którzy nami rządzą, aby te kroki były przedsięwzięte, dlatego że dywersyfikacja dostaw źródeł energii jest rzeczą podstawową dla nas. Jednocześnie my powinniśmy prowadzić taką politykę energetyczną w Polsce, która by umożliwiła Korzystanie z naszych krajowych źródeł energii, które mamy. No w tej chwili w Polsce Środkowej zostało odkryte złoże gazu ziemnego, które gdyby było eksploatowane w Polsce na nasze potrzeby, starczyłoby nam na 100 lat.
No właśnie, panie prezesie, bo takich informacji o tym, że Polska posiada zasoby energetyczne, nie tylko w postaci węgla kamiennego, to one są, mam wrażenie, skrzętnie ukrywane. Czy to jest moje wrażenie, czy one są po prostu, czy tym się nikt nie chwali?
Nie, no, sytuacja jest prosta, więc tak, ci, którzy nam dostarczają nośniki energii, mówię to głównie o Gazpromie, prawda, są zainteresowani tym, żeby dostarczać go jak najwięcej tych nośników energii, ponieważ my płacimy najbardziej niekorzystne ceny, mamy wynegocjowane w Europie, to znaczy płacimy więcej niż Niemcy za te nośniki energii, mówię to o metanie, o gazie ziemnym. Więc to jest bardzo korzystne dla tych, którzy nam sprzedają. I oni są zainteresowani tym, żebyśmy jak najwięcej konsumowali tego nośnika energii, żeby ten nośnik energii był nam sprzedawany po takich cenach, jakie są wynegocjowane. A jak już mówiłem, one są bardzo niekorzystne dla nas. Ponadto my jesteśmy krajem tranzytowym, przez nasz obszar przechodzi gazociąg jamalski, który jest dla nas obciążeniem, balastem. Dlatego, że my powinniśmy z każdego roku otrzymać za przesył energii przez nasze terytorium około 1,5 miliarda euro, a nie dostajemy ani grosza. W związku z tym no, ta sytuacja jest korzystna dla tych, którzy, prawda, do nas eksportują i przez nasze terytorium przesyłają nośniki energii, dla nas nie. Więc to są takie problemy, które należałoby, prawda, społeczeństwu pokazywać, o tym mówić i zwracać na to uwagę, że jeżeli my nie będziemy starali się zmienić tej niekorzystnej dla nas sytuacji, no to będziemy ciągle w kryzysie, bo nie ma mowy o budowaniu gospodarki przy bardzo wysokich cenach produkcji energii elektrycznej i nośników energii, które są nam dostarczane. Polska, tak.
Przepraszam, proszę, proszę mówić, bo...
Polska posiada ogromne złoża, prawda, węgla kamiennego i my powinniśmy brać to bardzo poważnie pod uwagę w naszych planach na najbliższą przyszłość, jeżeli chodzi o produkcję energii elektrycznej. Bo mamy ten surowiec i powinniśmy z niego korzystać. No, tylko trzeba korzystać z niego oczywiście w sposób umiejętny. To znaczy taki, który by godził wymogi ekologii, która jest brana pod uwagę w Europie bardzo poważnie, czyli trzeba brać pod uwagę pakiet energetyczny, który Polska podpisała, prawda, w Unii Europejskiej i stosować się do niego dostosować się w taki sposób, żeby można było wykorzystywać ten węgiel, bo jeżeli my nie zastosujemy nowych technologii, które nam będą umożliwiały redukcję emisji dwutlenku węgla do atmosfery, no to produkcja energii elektrycznej z węgla, która w Polsce jest ponad 95% energii elektrycznej produkujemy z węgla, będzie problematyczna. I będziemy mieli najdroższą energię elektryczną w Europie, czyli będziemy zwijali gospodarkę.
Panie prezesie, bo ostatnio w obszarze energetyki, energii w Polsce pojawiły się dwa istotne tematy. Mówię o gazie łupkowym, mówię o energetyce jądrowej. Czy to są tematy wyłącznie medialne, czy to są dla Polski szanse? Czy może to są szanse, które już zaprzepaściliśmy?
Jeżeli chodzi o gaz łupkowy, to ja uważam, że te technologie, które są w tej chwili stosowane na świecie, w Polsce są nieprzydatne, dlatego że Polska jest krajem bardzo gęsto zaludnionym i tam się stosuje metody, które są no jednak wykorzystują środki chemiczne bardzo silnie toksyczne i no, w naszym terenie, przy takim zagęszczeniu, prawda, i tej gospodarce, którą mamy, to jest, ta technologia jest problematyczna. Ale w związku z tym, że my mamy własne zasoby gazu ziemnego odkryte teraz, no one są głęboko, powyżej 6 km, ale przy obecnych technologii to są do wydobycia, więc my nie mamy żadnego zmartwienia, jeżeli chodzi o ten gaz łupkowy.
Mhm.
Ponadto ceny tego gazu łupkowego są oczywiście konkurencyjne, bo Stany Zjednoczone, produkując ten gaz łupkowy, mogą nam sprzedawać o wiele taniej ten gaz, skroplony już, prawda, niż te dostawy, które mamy od Gazpromu. Tylko że no, trzeba mieć, prawda, gazoporty. No, jeden gazoport jest zbudowany w okolicy Świnoujścia, no, nie jest szczęśliwa lokalizacja, ale drugi gazoport powinien być budowany w okolicach Gdańska, gdzie jest cała infrastruktura przygotowana do tego, żeby taki gazoport powstał. No i wówczas my mielibyśmy dostawy gazu ziemnego, który byłby no 50% tańszy niż ten, który w tej chwili bierzemy. Mało tego, moglibyśmy go eksportować na przykład na Białoruś. I wówczas sądzę, że te problemy polityczne, które mamy na Białorusi z naszymi rodakami, by się skończyły.
No tak, oni...
W związku, ponadto na Ukrainę moglibyśmy ten gaz eksportować. Więc trzeba zacząć prowadzić politykę energetyczną w Polsce, która jest nieprowadzona od 22 lat. Żadnej polityki energetycznej nie ma, nic nie robimy. Jeżeli chodzi natomiast o energetykę jądrową, to ja uważam, że no Polska nie może budować elektrowni jądrowej, bo to jest ekonomicznie nieuzasadnione. My nie mamy uranu, W związku z tym powinniśmy bazować na tych nośnikach energii, które mamy, czyli na węglu. Mamy ogromne pokłady węgla. Tylko trzeba stosować nowoczesne technologie. To znaczy trzeba zastosować synergię węglowo-jądrową, czyli wspomóc energetykę konwencjonalną reaktorami jądrowymi wysokotemperaturowymi czwartej generacji, które służą do produkcji wodoru i tlenu i w rezultacie do produkowania gazów węglowodorowych, prawda, czyli paliw płynnych i gazów węglowodorowych. Więc jak się stworzyłoby politykę energetyczną w Polsce sensowną, to my jesteśmy na pewno samowystarczalni energetycznie, a mało tego, możemy nawet eksportować nośniki energetyczne na zewnątrz, na przykład w postaci prądu elektrycznego.
Niezależność energetyczna jest tym, czego w Polsce obawiali się właściwie zawsze nasi najwięksi sąsiedzi, Rosjanie i Niemcy. Działania ich minister spraw zagranicznych no wprost pokazują tego, że robili wszystko, żebyśmy tej niezależności nie mieli.
No tak, to jest bardzo poważna sprawa, dlatego że suwerenność energetyczna jest niezbędna, to jest warunek konieczny do tego, żeby uzyskać suwerenność gospodarczą. Bo tania energia stwarza miejsca pracy, bo napływa kapitał, można rozwijać gospodarkę. Czyli po pierwsze suwerenność energetyczna, po drugie budowa suwerenności gospodarczej. To jest oczywiście proces długotrwały, bo należałoby odbudowywać te gałęzie przemysłu, które zostały, jakby to powiedzieć, no, zdemontowane w Polsce. Mówię tu o ogromnych, prawda, gałęziach przemysłu, takich jak przemysł stoczniowy, przemysł maszynowy. One zostały zdemontowane, ale to można szybko nadrobić przy oczywiście tanich nośnikach energii. I wówczas, jak odbuduje się gospodarkę, to jest możliwe, bo mamy kadry ludzi wykształconych, młodych ludzi, którzy się kształcą, prawda, i są przygotowani do tego, żeby budować nasz kraj, no to wówczas można pomyśleć o suwerenności politycznej, bo inaczej to jesteśmy w iluzji, to znaczy nie można budować suwerenności politycznej, czyli mieć pretensje do sąsiadów, że nas nie szanują, jeżeli się nie ma suwerenności gospodarczej i energetycznej, bo to jest niewykonalne. Najpierw trzeba mieć solidne podstawy, prawda, gospodarcze i energetyczne, a potem się będziemy zastanawiali, jaką politykę, prawda, prowadzić w stosunku do naszych sąsiadów. A tak, to jesteśmy od nich uzależnieni i oni nam dyktują warunki w każdym, prawda, polu działania. To jest jakby konsekwencją tej niezaradności gospodarczej, energetycznej, które kolejne rządy w Polsce uprawiały.
Panie prezesie, zdradzę naszym widzom i czytelnikom Nowego Ekranu, że to jest pierwsze inauguracyjne spotkanie z naszych spotkań, bo tajemnice energetyki będziemy Państwu odsłaniać. Pan profesor, pan prezes Ligi Konsumentów Energii będzie nam wyjaśniał, za co tak naprawdę płacimy, kiedy przychodzi do nas rachunek na przykład z gazowni, albo ze STN-u, albo kiedy tankujemy na stacji benzynowej.
Tak jest. I głównie będę mówił raczej o tych sprawach, które dotyczą odpowiednich sposobów działania w sferze gospodarczej, to znaczy co należałoby zrobić, aby te działania gospodarcze wynikające z obowiązków rządu prowadziły do obniżenia kosztów nośników energii w Polsce.
Słuchajcie uważnie słów pana profesora, bo to będzie miało znaczenie, kiedy pójdziecie w najbliższych wyborach parlamentarnych zagłosować na ludzi, którzy będą wam obiecywać gruszki na wierzbie, bo przecież energetyka jako temat kampanii wyborczych pojawia się i wszyscy obiecują wszystko.
Tak.
Pełna amerykanka. Bardzo panu dziękuję, panie prezesie.
Dziękuję bardzo.